Co się wydarzy w 735 odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo? Same zaskoczenia. Wydawało się, że między Naną i Yamanem, a także Ayse i Feritem jest już bardzo źle, tymczasem w ich relacjach nastąpią zaskakujące zmiany na lepsze. Zobacz, co wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa i skomentuj. Dziedzictwo, odcinek 735 w niedzielę, 2 listopada 2025 roku o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 735 odcinka serialu Dziedzictwo. Nana zostawi Yamanowi liścik, dzięki któremu w drodze na lotnisko Kirimli jednak się rozmyśli i wróci do niej. Niestety, zastanie ją w samym środku przygotowań do zaręczyn. Zrobi jej awanturę. Nana wreszcie wyjaśni mu, że to nie jej zaręczyny. Yamanowi będzie głupio, ale wreszcie postanowi zawalczyć o swoją miłość. Ferit wyjaśni Ayse, dlaczego zadawał się z tyloma kobietami. Później policjantka spotka w parku jego byłą. Ta rozmowa sprawi, że spojrzy na byłego męża zupełnie inaczej. Jej ruch bardzo go zaskoczy. Zobacz, co się wydarzy w kolejnych odcinkach. Zdjęcia publikujemy w galerii.